Dzisiejszą debatą otwieramy cały cykl tego typu spotkań organizowanych przez portal chronimy klimat kropka p l, który jest naszym portalem i przy okazji serdecznie zapraszam na odwiedzanie naszego portalu. Nie byłoby to możliwe bez wsparcia Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, ale chciałbym powiedzieć, że poglądy, które tu będą prezentowane i stanowiska są poglądami uczestników i nie są oficjalnym stanowiskiem Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Dzisiejsza debata poświęcona jest propozycji, którą Komisja Europejska w dwudziestego drugiego stycznia tego roku zaprezentowała, tak zwanych ram polityki energetyczno-klimatycznej na lata dwadzieścia trzydzieści.
Teraz przedstawiam naszych szanownych gości. Pani Izabela Kielichowska, Polskie Stowarzyszenie Energetyki Wiatrowej i ekspert Konfederacji Pracodawców Prywatnych Lewiatan.
Dzień dobry, dziękuję. Tak, na co dzień pracuję jako dyrektor do spraw polityki energetycznej w regionie Europy Środkowej i Wschodniej w G E.
To jest bardzo istotne. Dziękuję bardzo. Doktor habilitowany inżynier pan Zbigniew Karaczun, profesor w Katedrze Ochrony Środowiska Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie, ekspert Koalicji Klimatycznej i prezes Polskiego Klubu Ekologicznego Okręgu Warszawskiego. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam. Jedno sprostowanie, okręg mazowiecki, a nie warszawski.
Pan Cezary Lejkowski, dyrektor Departamentu Klimatu i Energii A I T plus, to jest Wrocławskie Centrum Badań. Witam serdecznie.
Witam serdecznie.
Profesor doktor habilitowany Tadeusz Skocz, Skoczkowski, Politechnika Warszawska.
Witam Państwa.
Witam. I pan Janusz Turski, Stowarzyszenie Papierników Polskich, członek Forum C O dwa. Witam.
Miło mi bardzo, dziękuję.
Ja odnoszę takie wrażenie, że przez wiele lat polska dyplomacja, polscy politycy mieli nadzieję, że Unia Europejska zrezygnuje ze swojej polityki klimatycznej, ze swoich ambicji klimatycznych. Jak pokazała tak naprawdę ostatnia, ostatni komunikat, o którym pan prezes Kassenberg mówił, komisji dotyczący nowych ram, propozycji nowych ram polityki klimatycznej na lata dwa tysiące dwudziestego do dwa tysiące trzydziestego dla całej Unii Europejskiej. Unia nie chce zrezygnować z tej polityki, chce ją kontynuować.
Nie poradziliśmy sobie z energetyką, ale nie dlatego, żeśmy nie potrafili, tylko żeśmy nie chcieli. Czyli udało nam się nie poradzić z energetyką. Zakonserwowaliśmy w sposób prawie że doskonały. No trochę nam się nie udało, trochę tych odnawialnych żeśmy postawili jednak, ale udało nam się zachować energetykę prawie w tym stanie, jakim żeśmy ją zastali lat dwadzieścia pięć temu. Więc nie obarczajmy sobie, że coś nam nie wyszło w Polsce. Po prostu tak, żeśmy zaplanowali, tak żeśmy zrobili.
Wydaje się też, że niezbędne jest spojrzenie na własne podwórko i to, o czym panowie moi poprzednicy wspomnieli, zwrócenie uwagi na, na sektor energetyki. Dlatego, że według dostępnych analiz sektor energetyki może przynieść siedemdziesiąt procent dostępnego potencjału redukcji emisji gazów cieplarnianych w Polsce przy, przy realnych oszczędnościach lub niewielkich kosztach rzędu sześć do dziesięciu euro za oszczędzoną tonę C O dwa średnio, to zależy od metodologii.
Czemu nie skorzystać z przykładów, które już na świecie funkcjonują, ze Skandynawii, z Niemiec, które od wielu lat budują rozwiązania bazujące na zielonych technologiach? I czy oni to robią tylko i wyłącznie dlatego, że jest taka wola polityczna? No, nie robią tylko z tego powodu, robią to z tego powodu, że jest to dobre dla gospodarki, generuje nowe miejsca pracy, e, daje wyższy poziom jakości życia dla mieszkańców. Mm, Czyli jest to to, co powinniśmy tak naprawdę generować jako państwo, jako instytucja dla naszych odbiorców, czyli dla społeczeństwa.
Chcę swoją wypowiedź zacząć od tego, że przedsiębiorcy przemysłowi w Polsce chcą uczestniczyć w wysiłku na rzecz redukcji emisji C O dwa i to nie jest pusty frazes. Dowiedliśmy tego do tej pory, redukując swoją emisję porównywalnie w stopniu, w stopniu znacznie większym od rezultatów, jakie uzyskały na przykład inne kraje wspólnoty.
Chcę także zwrócić uwagę na to, że wszyscy powinniśmy się starać, przemysł, społeczeństwo obywatelskie, dziennikarze, żebyśmy nie wychodzili z koncepcją nie, bo nie, ale wychodzili z koncepcją tak, ale i pomóżmy wspólnie taką ale wybudować, zrobić. Myśmy jako Instytut na Rzecz Ekorozwoju, nasi partnerzy takie coś zaproponowali i może to być dobrym punktem do rozmowy, czyli niskoemisyjna Polska dwa tysiące pięćdziesiąt. Internauci mają szansę skorzystać z tego, bo ta dokumentacja jest dołączona do naszej dzisiejszej debaty. Chciałbym Państwu podziękować. Chciałbym podziękować panu redaktorowi i tym samym zamknąć pierwszą debatę. Dziękuję bardzo.